W czasach, gdy chodziłem jeszcze do szkoły, a przede wszystkim w podstawówce, moja matka kazywała mi się wszystkiego uczyć na pamięć. Jednak ja przysiadałem do nauki dopiero w momencie, gdy już pograłem sobie jakieś dwie trzy godziny w Minecrafta, czyli byłem przestymulowany. Moja mama czytała mi wtedy tekst z podręcznika, aby mi to szybciej weszło do głowy, jednak ja w takich chwilach przybierałem pozycję przypominającą spowiadanie się w konfesjonale. Dosłownie, klęczałem z jakiegoś powodu na dywanie i opierałem się łokciami o fotel. W takiej pozycji byłem kurwa na pieska i myślałem wtedy, że czegokolwiek się nauczę. Więc w takiej pozycji tylko i wyłącznie udawałem, że słucham, aby czas szybciej minął i nic a nic nie wchodziło mi do głowy. W chwili, gdy po długiej walce trwającej około godzinę, cokolwiek zaczynało mi wchodzić do głowy, jakkolwiek mogłem się już skupić, no to w takich momentach bardzo często wibrował mi telefon. Ja automatycznie po niego sięgałem, zobaczyłem, co tam jest napisane. Zazwyczaj byli to moi koledzy, którzy zapraszali mnie właśnie, abym z nimi zagrał w Minecrafta czy w jakąś inną grę. Z racji, że w tych czasach Facebook jeszcze nie był oddzielony od Messengera, aby wejść na Messengera trzeba było właśnie wejść na Facebooka. No więc moja rączka automatycznie scrollowała, scrollowała i patrzyła na przeróżne posty, mimo że miałem tylko i wyłącznie sprawdzić te wiadomości. Z racji, że byłem podczas sesji nauki z moją matką, no to musiałem moim kolegom odpisać, że teraz nie dam rady, zagramy za jakąś godzinę czy dwie. Było to bardzo optymistyczne myślenie, biorąc pod uwagę tempo, w jakim ta nauka mi wchodziła do głowy. <laughs> Problemem było to, że od momentu, gdy im odpisałem, nie było najmniejszych szans, abym czegokolwiek się nauczył. Nic mi nie wchodziło do tej głowy. Przez cały czas, jak matka mi czytała przeróżne informacje, w mojej głowie pojawiały się tylko i wyłącznie obrazy, w których właśnie włączam sobie kompa po skończonej nauce i gram z moimi kolegami w Minecrafta. Po kolejnej godzinie moich starań, aby czegokolwiek się nauczyć, poczułem przepyszny zapach dobiegający z kuchni, ponieważ mój ojciec robił wtedy kurczaka. Zapytałem z tego powodu matki, kiedy obiad, ponieważ już mi zaczęło burczeć w brzuchu i byłem dość głodny. Instynktownie po tym zapachu wiedziałem oczywiście, że obiad zaraz będzie. Jednak zadałem to pytanie, aby dać mojej matce znak, że właśnie nie mam ochoty się już uczyć, że zaraz i tak będzie ten obiad, dlatego powinniśmy już przestać. Gdy posiłek był już podany do stołu, poszedłem oczywiście go zjeść. Jednak gdy wracałem do pokoju, aby kontynuować naukę, stwierdziłem, że zrobię sobie godzinkę przerwy, na którą moja mama wyraziła zgodę. No przecież po jedzeniu człowiek się może zmęczyć i trzeba sobie odpocząć, kurwa. Tę godzinę, którą miałem do wykorzystania na przerwę, oczywiście spożytkowałem na grę z moimi znajomymi. Jednak ta godzina przedłużyła się do czterech godzin. Po tych czterech godzinach w mojej głowie wzmożyło się uczucie senności. Musiałem iść spać, mimo że nie umiałem praktycznie nic na tę kartkówkę. Zasypiając byłem bardzo zestresowany wynikiem, ponieważ moja matka była bardzo restrykcyjna co do moich ocen w podstawówce. Z kartkówki dostawałem trójkę, przez co musiałem lecieć do kibla się wypłakać, ponieważ to była dla mnie tak masakrycznie zła ocena. Wtedy trójka w podstawówce to była dla mnie najgorsza ocena, jaką da się dostać. Nie dostawałem żadnych dwójek ani jedynek, tylko właśnie trójka to była wtedy taką jedynką dla mnie. Przez to, jaką dostałem ocenę, musiałem po raz kolejny wkuwać do tej kartkówki, aby ją poprawić. A taki przynajmniej był plan, jednak ciągle coś mnie rozpraszało. Nic się w tej kwestii nie zmieniło i koło się zataczało ponownie. W dalszym ciągu nie potrafiłem się skupić ani nic zapamiętać. Nie mogłem się także cieszyć z gier, ponieważ z tyłu głowy ciągle miałem myśli o tym, że w tej chwili powinienem się uczyć, a nie marnować czas.
Brzmi znajomo? Przejdźmy teraz do teraźniejszości. My, ludzie, mamy w naszych głowach takie wpojone dziwne przekonanie mówiące o tym, że jeżeli chcemy osiągnąć jakiś sukces, osiągnąć coś wielkiego, szczególnie w sferze biznesowej, musimy ciągle od rana do nocy harować jak wół, aby osiągnąć upragniony rezultat. I jakaś część prawdy w tym jest, ponieważ im więcej włożysz w coś pracy, tym szybszy i lepszy będzie rezultat. Jednak idea zarządzania czasem mówi nam o czymś zgoła odmiennym. Uczy nas ona o tym właśnie, że powinniśmy ograniczać ten czas, który przeznaczylibyśmy na tę pracę. Ograniczać czas oraz wysiłek, osiągając ten sam bądź nawet jeszcze lepszy rezultat. Pozostały czas, który zaoszczędziliśmy, będziemy mogli wtedy wykorzystać albo na przyjemności, albo właśnie na włożenie jeszcze więcej pracy i wysiłku w swój biznes. Wszystko zależy od Twoich ambicji oczywiście. Tytuł tego filmu, Śmierć przez tysiąc cięć, jest metaforą użytą przez Sama Owensa w swoim materiale. Sam Owens jest odnoszącym wielkie sukcesy przedsiębiorcą, milionerem. I właśnie polega ta metafora na tym, że w chwili, gdy my jesteśmy bardzo produktywni na co dzień, gdy przeznaczamy cały dzień na produktywność i dajmy na to, zrobimy sobie jakiś dzień przerwy, bez właśnie pracy w ogóle, no to wydaje nam się, że to jest dla nas dramat, to jest właśnie w naszej percepcji taka ogromna rana, która się stworzyła na naszym ciele. Jednak nie zwracamy uwagi na to, że na co dzień podejmujemy takie decyzje, które są właśnie takimi swoistymi cięciami kartki, drobnymi cięciami, które się właśnie kumulują w naszym życiu i tworzą dużo większą ranę niż taki cały jeden dzień przerwy. Te drobne, z pozoru nic nieznaczące czynności, które wykonujemy codziennie, każda taka czynność może zajmować, czy ja wiem, jedną czy dwie minuty, co wydaje się właśnie jakby niczym nie było takim ważnym. Jednak te czynności kumulują się z tygodnia na tydzień, zabierają nam wbrew pozorom większość czasu, który moglibyśmy przeznaczyć na produktywność. Te rzeczy, do których praktycznie w ogóle nie przykuwamy uwagi, ciągną nas na wszystkie strony, przez co są gwoździem do trumny dla naszej produktywności i wydajności. Jeżeli jesteś przedsiębiorcą odnoszącym sukcesy, możesz nabyć praktycznie nieograniczoną ilość pieniędzy, jednak nie możesz pomnożyć czasu, który jest dla ciebie dostępny, dlatego musisz nauczyć się go wykorzystywać, aby zwiększyć swoją wydajność. Od początku do końca naszego typowego dnia mamy do wykorzystania ograniczoną liczbę decyzji, które można przedstawić w postaci takich punktów mózgu, czy też z angielskiego brain pointów. Zazwyczaj jesteśmy tego nieświadomi, jednak w ciągu dnia nasz umysł podejmuje dosłownie setki tysięcy decyzji, bądź nawet więcej. Każda taka jedna, nawet mała decyzja zużywa naszą energię, której ilość jest ograniczona w ciągu tego dnia. Nie bez powodu w porach wieczornych jesteśmy mało produktywni, leniwi, nie mamy za dużo energii, którą moglibyśmy spożytkować na działanie. Ograniczenie wydatków brain pointów, które są przedstawione w postaci tych małych cięć kartki papieru, tworzącej ogromną ranę dla naszej produktywności, sprawi, że będziemy mieli dużo więcej energii w ciągu całego dnia, którą będziemy mogli spożytkować na pracę. Wyobraź sobie teraz sytuację, w której ty jesteś osobą, która rzeczywiście potrafi zarządzać swoim czasem. Masz wyrobiony swój harmonogram, którego się trzymasz codziennie, masz wyznaczone godziny na daną pracę.
I postanawiasz w pewnym momencie się gdzieś wyprowadzić. Wyprowadzić się bądź po prostu pojechać na jakiś czas do innego kraju. Często w internecie czy przeróżnych książkach biznesowych ludzie głoszą taki pogląd, jakoby właśnie idealnym życiem było życie laptopowego milionera, digital nomad. To jest tryb życia, w którym właśnie jesteś przedsiębiorcą, zarabiasz online przez internet i możesz sobie zwiedzać cały świat, pracując tylko dwie trzy godziny dziennie. Przykładowo książka Tima Ferrissa, czterogodzinny tydzień pracy, która jest mega super, mówi właśnie o takim trybie życia. Jeżeli jednak twoim priorytetem jest osiągnięcie jak największych rozmiarów twojego biznesu, osiągnięcie jak największej ilości pieniędzy, nie jest to najlepszy tryb życia, ponieważ wyprowadzka do każdego kraju będzie negatywna dla twojej produktywności. Już ci mówię, o co mi chodzi. Więc wyobraź sobie, że przykładowo postanawiasz jechać na miesiąc czy na dwa miesiące do Bali. Bierzesz tam swojego laptopa, będziesz sobie produktywny, nie? Problemem jednak jest to, że w chwili, gdy ty pojedziesz do jakiegoś innego kraju, nie jesteś przyzwyczajony do tego otoczenia i do tej kultury. Dopamina w mózgu wtedy działa w taki sposób, że przez to, że nie uczestniczysz w tych wydarzeniach, które są teraz dookoła ciebie na co dzień, to teraz twój mózg będzie zwracał na nie szczególną uwagę. Każdy dźwięk w twojej głowie będzie słyszany dużo bardziej. Będziesz miał problemy z uśnięciem, ponieważ będziesz ciągle słyszał przeróżne auta, jakieś rozmowy ludzi. Ja tak miałem przykładowo, gdy ze swoją dziewczyną pojechaliśmy na tydzień do Wrocławia. No i oczywiście my jesteśmy tutaj z Krakowa, więc to jest inne miasto. No i w tym Wrocławiu na początku spało mi się ok, ale ona mi powiedziała, że nie może usnąć, bo cały czas słyszy dźwięki aut. Ja tak mówię, co ty pierdolisz? I od tego czasu nie mogłem przestać słyszeć tych dźwięków aut i też nie mogłem usnąć. Bo właśnie dopamina tak działa, że ona zwraca uwagę na coś, co jest nowego, do czego my nie jesteśmy przyzwyczajeni. Jak mieszkasz nawet na co dzień obok kurwa lotniska, gdzie tam jest strasznie głośno, to twój mózg się do tego przyzwyczaja i nie będziesz na to zwracał uwagę. Jednak teraz jesteś w innym miejscu i twój umysł będzie wytężał wszystkie zmysły, abyś dostrzegał przeróżne zagrożenia, jak to z perspektywy ewolucyjnej było, co nie? Że właśnie ciało człowieka musiało być wyjątkowo czujne w takich sytuacjach, aby przekazać swoje geny dalej. I wiesz, dajmy na to, wykorzystujesz jakiś blok na produktywność, na czytanie książki czy na rozwój właśnie swojego biznesu, jednak nie jesteś pewny, czy będziesz miał dostęp do internetu, czy ten internet będzie dobry. Ciągle będziesz o tym myślał i przez to, że ty o tym myślisz, nie będziesz mógł się skupić na tej pracy. Nagle twój telefon się wyładowuje, nie wiesz, gdzie masz ładowarkę. Wstajesz od swojej pracy, rozkojarzasz się, szukasz tej ładowarki. Nie możesz jej znaleźć. W końcu znajdujesz, zaczynasz ładować, okazuje się, że w tym gniazdku nie ma prądu, czy coś takiego. Zaczynasz się triggerować. W twojej głowie nawarstwiają się emocje, jesteś coraz bardziej zdenerwowany i coraz gorzej ci się skupić. Nawet jeżeli w ciągu tego dnia wykonałeś sporą ilość pracy. Idziesz spać i nie jesteś przyzwyczajony do łóżka, które tam dostałeś. Hotel, w którym jesteś zakwaterowany, nie wygląda ani trochę tak jak na zdjęciach. Na ścianie jest grzyb, który ciągle zwraca twoją uwagę, a w pokoju unosi się także nieprzyjemny zapach. Łóżko, do którego właśnie się położyłeś, aby udać się na spoczynek, okazuje się kurewsko niewygodne. Nie możesz usnąć.
Śpisz połowę tego czasu, co normalnie byś spał, przez co następnego dnia jesteś rozjebany i jeszcze trudniej ci będzie się skupić. Zastanów się teraz, co robisz w sytuacji, gdy poczujesz głód. Jesteś głodny, trzeba zdobyć jakieś pożywienie. Standardowa osoba myśli teraz o dwóch opcjach. Albo sobie to jedzenie zrobi, albo sobie jedzenie zamówi na mieście. Jeżeli jesteś w jakimś innym kraju, zazwyczaj pójdziesz do jakiejś restauracji bądź zamówisz to jedzenie. Jeżeli decydujesz się na zamówienie tego jedzenia, odpalasz telefon, wyszukujesz aplikację, na której możesz zamówić to jedzenie i teraz musisz podjąć decyzję, jakie jedzenie zamawiasz. Szukasz, szukasz, nie możesz się zdecydować, wszystko wydaje ci się apetyczne, twoja dopaminka idzie coraz wyżej, ponieważ wszystko cię kusi. No i przeznaczasz na to praktycznie pół godziny, bądź może nawet godzinę, jeżeli jesteś wyjątkowo niezdecydowany. Później jak to zamówiłeś, myślisz o tym, kiedy w końcu to jedzenie będzie. Nie możesz się skupić na pracy, bo wiesz, że jesteś już nastawiony na jedzenie. W końcu to jedzenie przychodzi, zjadasz sobie i z racji, że to był fast food zapewne, twoja dopamina teraz ma taką zwałę, przez co będziesz miał gorszy humor i mniejszy poziom energii. W przypadku, gdy zdecydowałeś się na zdrowszą opcję, czyli idziesz sobie samodzielnie do kuchni zrobić jedzenie. Na początku musisz udać się na zakupy, musisz tam zdecydować, co chcesz kupić, potem czegoś zapomniałeś, zaczynasz się tym irytować, wracasz się do tego sklepu znowu, dokupujesz to jeszcze, wracasz do domu, przeznaczasz godzinę na gotowanie jakiegoś obiadu, zjadasz go i dopiero wtedy przystępujesz do pracy. Pomyśl teraz, ile czasu straciłeś. To jest właśnie proces myślowy biednej osoby. Nie obraź się teraz na mnie oczywiście. W przeszłości ja też bym tak zapewne zrobił, ponieważ nie jestem jeszcze bogaty. Ale wierzę, że kiedyś będę, ponieważ poznałem już przeróżne tajniki osób, które właśnie osiągnęły to bogactwo. I rozumiem już, jaki mają oni proces myślenia. W takiej sytuacji najkorzystniejszą opcją dla twojego biznesu, dla twojej produktywności, dla zarządzania czasem byłoby zatrudnienie własnego kucharza. Myślisz sobie, pojebało cię kurwa? Jak to kucharza? Skąd mam mieć pieniądze na kucharza? Właśnie wbrew pozorom kucharz wcale nie jest taki drogi, a możesz mu powiedzieć, aby właśnie on ci przygotowywał jedzenie o danych porach, jakie jedzenie, jakie tam makrosy on ci ma zrobić i w ogóle on ci to wszystko wyliczy, zrobi wszystko, co ty będziesz chciał. Będziesz miał podawane jedzenie o tych samych porach, jakich sobie zażyczyłeś, przez co nie będziesz musiał dostosowywać swoich decyzji do tego, aby właśnie wybrać, co będziesz jadł, kiedy będziesz jadł i tak dalej, i tak dalej. Posiadanie własnego kucharza kosztuje praktycznie tyle, co właśnie zamawianie sobie codziennie jedzenie na mieście. Więc dużo nie tracisz, uwierz mi. Gdybyś codziennie zamawiał takie jedzenie, codziennie byś tracił godzinę, dwie, trzy godziny na właśnie wybieranie tych potraw, a teraz nie traciłbyś nic, wydając tyle samo kasy, może troszeczkę więcej, ale popatrz sobie w perspektywie całego roku, ile by ci to czasu zaoszczędziło. Jeszcze raz ci przypomnę, że czas jest ograniczony, dlatego trzeba go mieć jak najwięcej. Im więcej będziesz miał czasu i będziesz produktywny w tym czasie, tym większy będzie rezultat twoich wysiłków. W chwili, gdy zrobiłeś sobie własne jedzenie, zjadłeś, następnie trzeba umyć gary. Mycie garów może ci zająć kolejne dwadzieścia trzydzieści minut i znowu tracisz swój cenny czas. Ja teraz bardzo się skupiam na tworzeniu YouTube'a, stało się to moim celem życiowym.
Jednak właśnie triggeruje mnie moment, gdzie muszę montować, ponieważ jak montuję, to zabiera mi to kurewsko dużo czasu, kilka godzin dziennie jeden film mi zajmuje często do zmontowania wraz z miniaturką, gdzie w tym czasie mógłbym poczytać książkę, potworzyć jakiś scenariusz, napisać coś w dzienniku, co mogę wykorzystać do filmu, a w takim przypadku muszę montować. I zamiast tego mógłbym zatrudnić jakiegoś montażystę i na pewno w przyszłości to zrobię. Mimo że na ten moment jeszcze mam takie ograniczające przekonanie, że szkoda mi wydawać na montażystę, ponieważ nie mam aż tyle pieniędzy. Ale to jest właśnie proces myślowy biednego człowieka, dlatego będę musiał to zmienić i zatrudnić tego montażystę, który zaoszczędzi mi po prostu tonę czasu, którą będę mógł wykorzystać właśnie na rozwój swojego biznesu. Każdy człowiek w swojej fizjologii ma takie cykle dobowe. Cykle dobowe, czyli taki okres trwający około półtora godziny, u każdego będzie to inna liczba czasu, może się wahać od godziny do dwóch godzin, ale zazwyczaj właśnie trwa to około półtora godziny i przez te półtora godziny człowiek jest bardzo skupiony, może się skupić na swojej pracy, na przykład na czytaniu książki. Ja sobie wyznaczam zawsze w ciągu dnia takie bloki na czytanie tej książki po półtora godziny, a potem półtora godziny człowiek już jest zmęczony i nie da się wtedy dalej kontynuować tej nauki o tak wysokim współczynniku właśnie skupienia. Dlatego wtedy udaję się na jakąś medytację, na spacer, na jakiś trening, czy właśnie piszę sobie w notesie coś w tym stylu, bądź nawet nagrywam filmik. Potem przychodzi kolejny blok, w którym mogę się skupić i siadam do kolejnej sesji nauki. I właśnie tak powinieneś postępować. Powinieneś zauważyć, w których godzinach jesteś bardziej rozbudzony, a zazwyczaj będą to godziny od dziesiątej do piętnastej, wtedy człowiek jest najbardziej skupiony, najbardziej wydajny i w ciągu tych godzin powinieneś przeznaczyć kilka bloków na produktywność. W czasie tego bloku przeznaczonego na naukę, przez pierwsze jakieś piętnaście dwadzieścia minut nie będziesz mógł się skupić, nie będzie ci się chciało, dajmy na to czytać, powiedzmy, niech to będzie nasz przykład. Jednak właśnie po tych dwudziestu minutach następuje przemiana, ponieważ ty możesz wtedy zazwyczaj wejść w stan flow, stan przepływu, w którym dosłownie czytanie cię cieszy. Jesteś cały czas w tej chwili teraźniejszej i masz ochotę to robić bardzo długo. Czas mija wtedy mega szybko i nawet nie wiesz, kiedy to minęło. Jednak problemem byłoby to, że w ciągu takiego jednego bloku, gdy ty jesteś w tym flow, dostaniesz jakąś wiadomość na telefonie. Ktoś do ciebie napisze, bądź jeszcze co gorsza, ktoś zapuka ci i wejdzie do pokoju. Wtedy twoja produktywność idzie się jebać i musisz po raz kolejny wracać do tego flow przez kolejne jakieś dwadzieścia minut, może nawet trzydzieści minut. Działa to ogólnie tak, że to jest zjawisko attentional blink, mrugnięcie atencji, czyli właśnie gdy jesteś na czymś skupiony i coś cię rozkojarzy, nawet taka mała rzecz, to automatycznie ci to wybija z tego rytmu i potem musisz do tego wracać dwadzieścia trzydzieści minut. Jeżeli na co dzień medytujesz już od jakiegoś czasu, to wtedy szybciej wrócisz do tego stanu flow. U osób medytujących może to trwać jakieś dziesięć piętnaście minut, jednak u osób, które nie medytują, zazwyczaj trwa to pół godziny. I pomyśl, ile ty czasu tracisz przez coś takiego, jeżeli coś ci przerwie naukę, jeżeli ktoś do ciebie napisze. Dlatego musisz mieć podczas tej nauki tryb samolotowy, bądź chociaż jakiś tryb nie przeszkadzać na telefonie. Najlepiej ten telefon byłoby w ogóle wyłączyć, bądź w ogóle przenieść do innego pokoju, żeby nic cię nie rozkojarzało. Na drzwiach dobrze wywiesić jakąś kartkę nie przeszkadzać, bo jak ktoś ci wejdzie, to wszystko idzie się jebać. Pogadać sobie możesz z innymi osobami w tym czasie, gdy właśnie skończył się ten blok przeznaczony na naukę i wtedy mózg się tak jakby regeneruje. Jeżeli chciałbyś zmaksymalizować efekt tego flow, to przykładowo jeżeli do czytania książki pijesz sobie kawę. Ja zawsze uwielbiałem czytać książki przy kawie, szczególnie z rana, ponieważ robiłem sobie coś takiego, że nie wiem, co cztery albo co sześć stron biorałem sobie łyka kawy i super mi się czytało, nie?
Ale teraz zrozumiałem, że totalnie to jest złe właśnie pod kątem flow, ponieważ za każdym razem, gdy po tych kilku kartkach ja biorę sobie łyka kawy, no to właśnie dzieje się ten attentional blink. Zwracam uwagę na coś innego. I wtedy, gdy bierze ten łyk, wybijam się z tego rytmu i muszę znowu do tego wracać. Więc kawę powinieneś wykorzystywać tak, aby przed sesją nauki sobie wyjebać jakieś espresso czy coś takiego. Najlepiej byłoby właśnie strzelić takie espresso bez mleka, bez cukru, ponieważ wtedy nie ma ono kalorii, które by cię zmuliły. I wtedy efekt kofeiny wchodzi, zwiększone skupienie i możesz łatwiej wejść w to flow i łatwiej będzie ci się skupić na wykonywaniu tej nauki. Tak samo jeżeli chodzi o wodę, oczywiście będziesz musiał pić co jakiś czas, dlatego dobrze mieć tę wodę odkręconą w tym samym miejscu, żeby w ogóle na nią nie zwracać uwagi, nie patrzeć na nią wzrokiem, tylko patrzeć się ciągle w jeden punkt, bo jak to Andrew Huberman mówi, taki neurobiolog, który jest jednym z moich autorytetów, jeżeli patrzysz się ciągle w jeden punkt przez trzydzieści sześćdziesiąt sekund, ja teraz się patrzę przykładowo cały czas w kamerę, to to zwiększy twoje skupienie, więc jeżeli widzisz, że twoje skupienie gdzieś lata po bokach, no to patrz się w jeden punkt przez taki okres czasu i wtedy zdecydowanie łatwiej będzie ci się skupić. A jeżeli ciągle ty będziesz sięgał po wodę, no to twoje skupienie ucieka i będziesz musiał znowu do tego wracać. Więc trzymaj wodę odkręconą w tym samym miejscu, patrz się w jeden punkt i ciągle sobie popijaj w ten sposób, co nie? To by było spoko rozwiązanie. Tak samo pod skupienie dobrze by było ubrać kaptur, ponieważ mamy coś takiego w naszym mózgu, że jeżeli sufit jest wysoko, jeżeli jesteśmy przykładowo nad gołym niebem, bo już po prostu wysoki sufit mamy, to wtedy włącza nam się bardziej kreatywne myślenie. A jeżeli sufit jest bardzo nisko, to kreatywne myślenie jest mniejsze, ale większe jest tak jakby skupienie. Skupiasz się wtedy na mniejszym obszarze, na węższym i wtedy zdecydowanie zwiększysz swoją produktywność. I możesz to oszukać właśnie ubierając jakiś kaptur, czy właśnie jakąś czapkę z daszkiem, bo wtedy twój mózg myśli, że jest nisko sufit. Korzystanie z social mediów jest zabójstwem dla twojej produktywności, ponieważ nadużywanie social mediów może sprawić, że będziesz miał błędnie zdiagnozowane A D D. Nie żartuję, naprawdę, jeżeli ktoś nadużywa social mediów, to może się taka choroba wywołać. Znaczy właśnie nie taka choroba, ale twoje zachowanie będzie przypominać ludzi, którzy mają A D D. Jeżeli masz oczywiście zdiagnozowane A D D naprawdę i nie jest to spowodowane social mediami, jesteś tego pewny, bo mało ich używać, no to no fair enough, no co zrobimy, no takie, takie życie, ale właśnie w chwili, gdy nadużywasz tych social mediów, to mózg z perspektywy ewolucji, mimo że był przystosowany do szybkiego zmieniania się informacji, to totalnie nie jest przyzwyczajony do aż tak szybkiego zmieniania się informacji. Masz tam małe okienko i cały czas scrollujesz i mózg nie wyrabia, mózg jest wtedy przemęczony, twoje brain pointy się zużywają, bo właśnie jeżeli chodzi o te decyzje, to po prostu musisz minimalizować ilość tych decyzji, aby móc je rozłożyć na cały dzień. A właśnie social media, czy jeszcze bardziej gry komputerowe, cały czas zużywają te brain pointy do nienaturalnego poziomu. W grach musisz cały czas jakieś dialogi wybierać, musisz się decydować, czy idziesz w tę, czy w tamtą stronę. A na social mediach cały czas nowy content się wyświetla i masz takie oh shit, oh shit, oh shit, oh shit i potem kończysz, masz dopaminkę rozjebaną i w ogóle nie masz ochoty się uczyć, ponieważ właśnie jesteś tak zmęczony. Bardzo polecam Ci także zadbać o porządek w Twoim pokoju.
Jeżeli jesteś bałaganiarzem, to będzie to dla ciebie trudne, jednak chodzi o to, aby twój mózg mógł trzeźwo, wyraźnie myśleć, bo jeżeli masz jakiś bałagan w pokoju, jeżeli wszędzie zwracasz uwagę na kurz, na jakiś portfel, na ubrania, które gdzieś tutaj leżą w pokoju, to nie będziesz mógł w pełni skupić się na wykonywaniu twojej pracy czy uczeniu się, bo z tyłu głowy ciągle będziesz miał, że coś tutaj jest nie tak w tym pokoju i cały czas będzie cię to rozpraszać. Przeznacz godzinę czy dwie na posprzątanie pokoju, mimo że może ci się to wydać nieintuicyjne, ponieważ tę godzinę mógłbyś przeznaczyć na pracę, jednak te godzina czy dwie wpłynie bardzo pozytywnie na twoją produktywność w ciągu całego tygodnia. Czy chciałbyś poznać najlepszą dosłownie taktykę na produktywność? Już ci mówię. Jest to okresowy post. Wydaje ci się to może dziwne. Jak okresowy post, czyli oczywiście jedzenie w jakiejś określonej ramie czasowej i nie jedzenie przez resztę jakby doby. Najlepszym takim okresem byłoby jedzenie przez osiem godzin, a nie jedzenie przez szesnaście godzin, bo najwięcej prozdrowotnych efektów się wtedy otrzymuje. Ale właśnie dzisiaj nie o zdrowiu, tylko o produktywności. Jest to dlatego istotne, bo jeżeli ty będziesz jadł w tych samych godzinach ciągle, powiedzmy śniadanie o dziewiątej godzinie, kolacja o godzinie siedemnastej, to twój organizm będzie wydzielał hormony głodu i nasycenia, grelinę i leptynę tylko w tych godzinach. Pomiędzy tymi godzinami nie powinieneś być głodny, jeżeli w miarę taką dobrą ilość kalorii jesz pod kątem twojego zapotrzebowania kalorycznego i przez to nie będziesz ciągle myślał o tym, kiedy sobie coś musisz zjeść i co musisz zjeść. Bo będziesz jadł tylko w tych godzinach i wtedy tylko będziesz głodny. Szczególnie jeżeli masz jakieś przygotowane posiłki na kilka dni w lodówce, bądź jeszcze lepiej masz swojego kucharza, który w tych godzinach by ci to dostarczał, to w chwilach, gdy nic nie zjadłeś, jesteś najbardziej produktywny. To też jest nieintuicyjne, bo mówi się, że organizm działa najlepiej, mózg działa najlepiej, jeżeli ma właśnie paliwo w postaci glukozy. Jednak zawsze jak coś zjesz, a szczególnie węglowodany, czyli glukozę, to organizm się bardzo skupia na trawieniu, przez co masz mniej energii, bo całość energii przeznaczona jest na procesy metaboliczne. A jak masz pusty żołądek, szczególnie jak się już do tego przyzwyczaisz, jak już ci nie będzie tak burczeć w brzuchu, to wtedy możesz włączyć full focus mode i będziesz o tyle produktywniejszy. Ja żałuję, że kiedyś nie byłem na tym I F-ie, na intermittent fasting. To tyle mi zmieniło, szczególnie jak jadam sobie śniadanie o jakiejś dwunastej, niekiedy nawet o piętnastej, bo ostatnio jestem na takiej restrykcyjnej diecie głodówkowej i w ciągu tego okresu, gdzie nic nie zjadłem, jestem tak strasznie produktywny. Nagrywam tyle filmików, tyle czytam, tak się mnie łatwo skupić. Jest to niesamowita sprawa. Dlatego powinieneś jeść w tych samych ramach czasowych, ale także powinieneś spać w tych samych ramach czasowych. Bo w chwili, gdy ty odsypiasz w weekendy, niszczysz swoje zdrowie i niszczysz swój poziom energii, to jedno. Ale gdy właśnie będziesz się budził w tych samych godzinach mniej więcej i spał w tych samych godzinach, to twój organizm będzie aktywował pewne geny i dezaktywował je w określonych porach dnia i będziesz senny w tych godzinach, gdzie normalnie sypiasz i będziesz czuł wystrzał energii, który cię będzie wybudzał ze snu w tych samych godzinach. No i możesz sobie wyobrazić, jak to wpłynie na twoją produktywność. Nie będziesz po raz kolejny musiał podejmować głupich decyzji. Będziesz lepiej myślał, będziesz się bardziej wysypiał, twój apetyt się ureguluje, będziesz miał stabilność emocjonalną. Wszystko to wpłynie na twoją pracę. Więc ostatnim przesłaniem dla ciebie w tym odcinku ode mnie będzie to, że przy podejmowaniu każdej decyzji, nawet jeżeli je zminimalizowałeś w ciągu tego dnia, powinieneś myśleć o tym w kontekście półtrwania. Jaki tego będzie rezultat? Co będzie tego następstwem? Tak jak właśnie z tym jedzeniem.
Jak wpłynie na Ciebie zamówienie sobie jedzenia i oczekiwanie na to jedzenie? Czy później po myciu jakiegoś jedzenia będziesz mył te gary? Ile czasu zajmie Ci wracanie do tego cyklu dobowego, który przeznaczasz na produktywność? Pomyśl o każdej swojej aktywności, którą wykonujesz na co dzień w kontekście tego półtrwania i zrozumiesz wtedy, jakie są tego konsekwencje, bo to jest mega nieintuicyjne. Totalnie mózg ludzki o tym nie myśli w takim charakterze. Dobrze by było, abyś zrobił takie wyzwanie. Weź sobie kartkę i w ciągu jakiegoś całego dnia, co pół godziny pisz, co akurat robisz, jak się czujesz i właśnie jak to wpływa na twoją produktywność. Wtedy zrozumiesz, jakie są takie patterny, takie wzory w twoim mózgu i będziesz później mógł dostosować to do twoich celów. Jeżeli chciałbyś nauczyć się dużo więcej, jeżeli chciałbyś osiągnąć szczęście w życiu, zapraszam Cię do zapoznania z moim kursem, który masz właśnie w opisie. Możesz umówić się także ze mną na coaching online, w którym nauczę Cię jeszcze przeróżnych rzeczy. Ucz się, wykorzystuj to i czerp z tego radość. Na razie.